Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem, a jest on, on o moich włosach, o tym, jak dbam o moje blond włosy. Widziałam prośbę pod jednym z moich filmików o taki filmik, więc uznałem, że w sumie jest to naprawdę fajny, ciekawy temat, o którym ja w sumie sama bym nie pomyślała, a widzę, że są osoby tym zainteresowane. Bardzo się cieszę, że piszecie, co chcecie zobaczyć, bo po prostu jest to dla mnie najłatwiejsze i z chęcią Wam po prostu będę pokazywać to, co chcecie zobaczyć na moim kanale. W tym filmiku opowiem Wam, czego używam na moje włosy, jak o nie dbam, co ile farbuję, jakich produktów używam, czym układam, w ogóle tego typu wszystkie rzeczy. W tym filmiku chciałabym Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zostawiajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby mieć powiadomienia o moich filmikach co tydzień. Zapraszam Was na moje social media, czyli Instagram, TikTok, tutaj podam nazwy, również macie w opisie, ponieważ ostatnio wstawiłam mojego pierwszego reelsa, którego jestem bardzo dumna, i na TikToka wstawiam już coraz więcej TikToków, więc myślę, że warto mnie tam zaobserwować dla więcej kontentu, więcej treści. Już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do filmiku. Więc może zacznę od pierwszej, takiej myślę najważniejszej kwestii, czyli od farbowania włosów, co ile to robię, tak około co cztery pięć miesięcy. Dopiero dwa razy farbowałam włosy na platynę u fryzjera. No calutkie były rozjaśniane. Właśnie jak farbowałam sama, to na pewno um, no nie były w złym stanie, uważam. Naprawdę, jeśli używałam odżywki i tego typu rzeczy, to naprawdę dużo one nie wymagały. Ja również chodzę co miesiąc, co półtora miesiąca na odżywianie włosów do mojego fryzjera. Jakby co miesiąc są one również bardzo mocno tak odżywiane, nawilżane, bo widzę dużą różnicę w kwestii układania się ich, wyglądu, blasku, więc ja również Wam to polecam, warto takie coś robić. No i właśnie jak byłam pierwszy raz u fryzjera, to je pofarbowałam i uważam, że nie są w złej kondycji. Po tym drugim farbowaniu również są ok. Jakby wiem, że są trochę słabsze, dużo bardziej jakby o nie tak dbam, ale kolor mi się trzyma. Ja też zaraz Wam pokażę, czego używam, żeby utrzymać kolor. Oczywiście trzeba chodzić również po prostu do dobrego fryzjera i to jest, myślę, najważniejsze i takie kluczowe, żeby po prostu Wam on nie spalił za bardzo tych włosów i również, żeby po prostu ten kolor był ładny i czasem warto posiedzieć dłużej, żeby po prostu to wszystko tam się powoli robiło. Czasem będzie to wymagać kilku sesji. No naprawdę jest to naprawdę wiele czynników do utrzymania tego koloru właśnie platynowego, co mam na włosach. Używam fioletowego szamponu i bardzo lubię ten z Only Bio. Mm.
Ten ochładzający kolor włosów naprawdę super mi się sprawdza. W ogóle bardzo lubię tą serię Only Bio i naprawdę fajnie działa na moje włosy. To już jest moja druga butelka i używam jej praktycznie co każde mycie. Ja myję teraz włosy co dwa dni, co trzy dni, to zależy, ale raczej co dwa. Zawsze oczywiście myję włosy dwa razy. Pamiętajcie, żeby to robić, ponieważ nasza skóra głowy się zanieczyszcza i tak samo jak twarz oczyszczacie dwa razy, tak samo trzeba włosy. I widzę dużą różnicę w kwestii wyglądu tych włosów po tym, jak się przetłuszczają, dłużej są w stanie wytrzymać, więc dwa razy, więc na przykład moje drugie mycie jest zazwyczaj tym właśnie fioletowym szamponem. Do tego mam odżywkę z Only Bio właśnie również ochładzającą kolor włosów, no i ją bardzo lubię i właśnie jak ją używam, to widzę bardzo dużą różnicę w kwestii tego, jak te włosy mają odcień, no i w ogóle są takie mięciutkie po niej. Bardzo ją lubię, serio, jest to moja chyba jedna z ulubionych, jest to już jakieś moje trzecie czy czwarte opakowanie, bo ja już używam te produkty dużo dłużej niż miałam platynę. Polubiłam się również serią Johna Frieda, Miracle, Miraculous Recovery i mam tutaj odżywkę i szampon. Tak to wygląda, bardzo lubię ten szampon, przepięknie to pachnie, te włosy są tak fajnie oczyszczone po tym, nie tak odżywia te włosy i na przykład potem nakładam dwa razy w tygodniu tą odżywkę, bo raczej odżywkę taką ochładzającą używam raz, dwa razy w tygodniu i właśnie te dwa inne razy używam tej Frizz Ease właśnie z tej samej serii i ona, Jezu, jakie po niej są miękkie włosy, to też jest niesamowite. Jeszcze jedna seria z fioletowymi szamponami to jest ta L'Oreal i to jest Color Vive Purple Shampoo i on go używam na przykład raz w tygodniu, raz na półtora tygodnia, no i on naprawdę super wypłukuje te żółte tony, jeśli macie z tym problem, bo właśnie po to jest fioletowy szampon. Ta odżywka też jest spoko, choć preferuję Only Bio, ale też jest naprawdę spoko, zwłaszcza do tej serii, ale szampon jest totalnym hitem, bardzo go lubię. I właśnie w połączeniu z odżywką naprawdę dają taki fajny, chłodny kolor na włosach i naprawdę widać różnicę. Do takiego odżywiania, olejowania włosów, ale również właśnie takiego odżywiania maskami. Ja sobie czasem na przykład nakładam maskę przed myciem na na przykład godzinkę, trochę mniej niż godzinkę, coś takiego, żeby je odżywić, one naprawdę potem są miękkie. I ostatnio bardzo lubię tą maskę z Only Bio e, ratunkowa. Ona jest naprawdę fajna właśnie do włosów takich zniszczonych od farbowania, no bo wiadomo, włosy od rozjaśniania się niszczą i trzeba być tego świadomym i trzeba po prostu o nie dobrze dbać, żeby były piękne i takie lśniące. No i właśnie używam tej maski, również bardzo lubię tą do laminacji z Only Bio albo emolientową, która też super działa. Robię to Raz na tydzień staram się co, co dwa razy w tygodniu właśnie to robić, no bo jednak myję te włosy troszkę rzadziej. No ale raz w tygodniu co najmniej sobie odżywiam włosy, a jeszcze czasem na ostatnie parę minut, na przykład takie dziesięć, ym, nakładam sobie tą maseczkę z Gliss. To jest e, Color Care and Moisture i właśnie ona jest niebieska, nawet wam to mogę pokazać. Jest cała niebieska. Ym, I właśnie ją można na, na... A, oni piszą, że na pięć minut, ja nakładam ją na troszeczkę dłużej. Są one odżywione i mają przepiękny kolor. E, właśnie takie bardziej są ochłodzone, bardziej takie białe. Uważajcie, żeby włosy wam się nie zrobiły niebieskie. To oczywiście się zmyje, ale możecie mieć niektóre pasemka na przykład niebieskie, jeśli któreś są y, jasne. Ale to oczywiście wszystko schodzi, więc nie ma co się martwić. Ale tak uprzedzam. Jeśli nie używam maseczki do odżywiania, to czasem używam po prostu oleju. Ja na przykład używam oliwy z oliwek. Nie używajcie rycynowego, ponieważ on się naprawdę ciężko zmywa z głowy i nie używajcie go nigdzie, bo kiedyś usłyszałam od takiej trycholog, że no nie powinno się go używać, bo on naprawdę bardzo mocno zatyka wam e, tutaj skórę głowy, e, tak samo jak i rzęsy, i to naprawdę nie warto, ale ja na przykład używam oliwy z oliwek, która jest dobra, może być również olej kokosowy. Z oliwą z oliwek właśnie bym uważała, bo ona może wam zrobić włosy na takie żółte, więc jeśli macie właśnie z tym problem, albo macie bardzo jasne włosy jak ja, to raczej na przykład olej kokosowy, mamy również jakieś tam oleje z jakichś orzechów, e, jakieś takie różne, naprawdę możecie wpisać w internet, czym olejować wasze włosy i można nakładać olej, jeśli macie na przykład suche włosy, na całą skórę głowy i na długość, a jeśli macie tłustą skórę głowy, to warto nakładać tylko na końcówki i tak do połowy długości włosów i po prostu posiedzieć z tym chwilę, z godzinkę, pół godzinki, można dłużej. Ja naprawdę po prostu siadam, coś robię i myślę, że około godziny mija. Też niskoporowate, średnioporowate czy wysokoporowate, właśnie czy są suche, czy są tłuste i dobrać właśnie odpowiedni olej do olejowania. Ja właśnie bardzo lubię oliwę z oliwek, ale właśnie ona może farbować, albo olej kokosowy. Słyszałam, że jest bardzo dobry, więc też planuję to przetestować. Co do wygładzenia głosu, włosów, jeśli chcę, żeby one były takie sypkie, naprawdę lśniące, takie wygładzone, to mam dwa produkty, które bardzo lubię. Jeden to jest Water Wonder z L'Oreala. Jest to płynna odżywka, błyskawiczny efekt i ją nakładam dosłownie na dziesięć osiem sekund i spłukujemy. Nakładamy ją tylko na długość naszych włosów, nie na mm, skórę naszej głowy. Yy, I właśnie trzymamy te dosłownie osiem sekund, zmywamy i te włosy są potem takie miękkie, jeszcze tak pięknie pachną, bo ta woda tak pięknie pachnie. Ją kupić w Rossmannie, no jestem naprawdę bardzo z niej zadowolona. To ja na przykład używam to po odżywce.
E, więc bardzo Wam to polecam, zwłaszcza jak macie właśnie takie zniszczone te włosy. Druga rzecz, którą pokochałam ostatnio, moja siostra mi to poleciła i po prostu sobie kupiłyśmy to z moją mamą, w sensie używamy obie. I jest to Color Wow. Ojej, to ma takie e, lustro i to jest Dream Coat. I właśnie to jest na wilgoć. Jeśli macie problemy z tym, że włosy Wam się puszą, kiedy na przykład jest wilgotno, albo po prostu Wam się puszą, to ta woda Color Wow właśnie do spray wygładzający włosy, to te włosy są takie gładkie potem, one w ogóle się nie puszą na deszczu, czy jak jest wilgotno, są właśnie takie e, sypkie, bardzo ładnie się zachowują, są cały czas proste, nie ma takiego siana na tej głowie. I to się używa po myciu włosów, na mokre włosy sobie psikamy, rozczesujemy, żeby również dbać cały czas o porost moich włosów, no bo chcę, żeby cały czas rosły piękne, zdrowe i żeby było ich jak najwięcej, to używam wcierki. Ja bardzo lubię te wcierki znowu z Only Bio, ale one są w Hebe, ta seria jest w Hebe. Nie dość, że przepięknie pachną. Wcierka stymulująca do skóry głowy, ekstrakt henny i chili. Ale właśnie ta wcierka jest na pobudzenie wzrostu włosa poprzez stymulację cebulek i no używam już tej wcierki chyba z dwa tygodnie. Nie wiem, czy są jakie, na razie jeszcze nie widzę aż tak efektów, ale kiedyś używałam podobnej i naprawdę widziałam różnicę w tych włosach, miałam ich tu dużo więcej, yy, zwłaszcza właśnie tutaj, bo tutaj jej najwięcej wcieram. Masażerem do głowy wcieram albo robię jakiś masaż głowy szybki palcami, bo to też jest ważne, żeby wasze cebulki zaczęły tak rosnąć, żeby to właśnie pobudzać się do rośnięcia. Ale właśnie ta wcierka bardzo mi się podoba i bardzo Wam ją polecam. I jeszcze przepięknie pachnie i super mi się sprawdza właśnie do właśnie takiego zdrowia i wzrostu moich włosów. Końcówki oczywiście zawsze używam olejek czy coś tego typu po myciu, żeby końcówki się nie rozwajały, żeby o nie dbać, żeby były piękne i żeby jak najmniej e, się niszczyły. I właśnie również używam e, Only Bio olejku do włosów. To jest silikonowe serum na końcówki włosów, olej z awokado i olej z brzoskwini. Również pięknie pachnie. Odżywia, wzmacnia, chroni włosy przed przesuszaniem i rozwajaniem końcówek, z czym miałam akurat problem na końcach. No bo, no mówię, tak od farbowania się wiadomo to niszczy, no i wiadomo, końcówki się w ogóle niszczą od wiązania, od czesania, od wszystkiego, od ciągnięcia, więc warto używać i pamiętać, żeby zawsze użyć jakiś olejek na końce waszych włosów. Już chcę wysuszyć moje włosy To zawsze staram się używać termoochrony. Moja jest z Only Bio w mgiełce. Jest ona akurat o zapachu czekolady mlecznej panna cotta. Staram się, jak używam właśnie czegoś ciepłego do moich włosów, może nie zawsze jak je suszę, ale jak już używam na przykład jakiejś prostownicy, lokówki, czegoś tego typu, to zawsze staram się używać tej termoochrony. Przy suszeniu też powinnam, ale nie zawsze mi się chce. Po prostu czasem suszę włosy, idę spać i na przykład rano używam takiej szczotki do układania. Ważną kwestią jest szczotka do włosów, jaką używacie. Używam szczotki Olivia Garden, słyszałam, że są naprawdę fajne i ja naprawdę widzę różnicę w kwestii właśnie tego, jak moje włosy się zachowują po czesaniu i widzę, że się mniej puszą, że dużo lepsza jest ich kondycja, że mniej są ciągnięte, bo ta szczotka ma i takie włoski, ale i takie plastikowe i naprawdę super jest ta szczotka, jestem z niej bardzo zadowolona. E, może jest ona troszkę droższa niż, no wiadomo, zwykła szczotka, ale myślę, że warto zainwestować w dobrą szczotkę do włosów, bo tak naprawdę używamy tego cały czas, co wieczór, co naprawdę kilka razy dziennie. I pamiętajcie, żeby myć takie szczotki do włosów raz na jakiś czas, najlepiej raz na tydzień. Ja myję moją może co dwa tygodnie. To też jest bardzo ważne, ponieważ ten brud, który Wam się zbiera z włosów, potem wcieracie na przykład w czyste włosy, no i dlatego na przykład Wam się szybciej przetłuszczają, są właśnie szybciej takie brudne, a kiedy ją myjecie, no to wiadomo, że Wasze włosy po prostu mniej się brudzą i dłużej są takie czyste, zadbane. Włosy staram się również układać na, jeśli chcę na przykład sobie zrobić jakiś taki blowout, to staram się używać na przykład wałków, właśnie żeby był taki blowout, a żeby nie używać też za dużo ciepła od prostownic czy lokówek, bo jednak to też trochę niszczy nasze włosy. Lepiej już sobie nawinąć na wałki, żeby one wyschły, również ta fryzura się wtedy dłużej trzyma. Wałki naprawdę są tanie, nie wiem, siedem złotych kosztują w Rossmannie czy Hebe. Ja wolę takie duże, bo one robią taki mniejszy skręt, ale jeśli wolicie taki większy skręt, to polecam takie mniejsze. O tego typu i wtedy bardziej macie takie skręcone włosy i możecie sobie z tego zrobić loki, blowout, wszystko tak naprawdę i macie piękną fryzurę jak po prostu od fryzjera, a wyglądacie jak milion dolarów, a użyłyście po prostu wałków. Więc to by było tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał i że pomogłam Wam w tej kwestii włosowej, zwłaszcza właśnie jak jesteście blondynkami. Włosy blond są ciężkie, ale trzeba pamiętać, że trzeba o nie dbać i że jak się o nie dba, to wyglądają przepięknie. Również ten film jest dla osób, które nie mają blond włosów, bo te wszystkie rzeczy tak naprawdę możecie również używać, poza może fioletowymi szamponami, jeśli nie macie takiej potrzeby.
Ale pamiętajmy, że włosy brąz też można sobie ochładzać właśnie takimi szamponami. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i że pomogłam Wam właśnie w tym wszystkim. Ja uważam, że moje włosy naprawdę dobrze się trzymają i po prostu trzeba pamiętać, żeby również mieć dobrego fryzjera, bo to jest tak naprawdę podstawa tutaj. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was na social media. Ja Wam życzę miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie mój, mój filmik. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, że wszystko idzie po Waszej myśli. Pamiętajcie, żeby dbać o siebie, o swoje zdrowie, o zdrowie Waszego ciała, jak i włosów. Piszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na moim kanale, bo z chęcią to dla Was nagram. A my się widzimy w kolejnym filmiku za tydzień. Pa, pa!